Dzisiaj pokażę Wam, dlaczego grube steki z piekarnika są lepsze niż z samej patelni. Sprawdzimy, o co chodzi z gradientem i przygotujemy steka z polędwicy USDA Prime, który kosztował ponad 500 zł za kilogram i który to trochę mnie zaskoczył. Osobiście drugi raz bym tego w życiu nie kupił. Zacznijmy jednak od samego początku. Hej, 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 ja Was witam bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, a dzisiaj zapraszam Was do następnego odcinka naszej serii ze stekami. Dzisiejszy odcinek będzie naprawdę ciekawy, ponieważ chciałbym Wam pokazać coś, co nazywa się tak zwaną metodą reverse sear, czyli te steki nie trafią tutaj, czyli na patelnię, tylko trafią pierw do piekarnika, a później na patelnię. Niektórzy z Was pewnie złapali się teraz za głowę i mówią, ale jak to? Przecież steki zawsze trzeba pierw zamknąć, żeby one soków nie oddawały na patelni, a dopiero później można je dać na przykład do piekarnika. I niestety, ale jest to mit. Mit, który jest powtarzany przez mnóstwo, mnóstwo osób. I jeśli bardzo byście chcieli, to mogę zrobić następny odcinek, w którym pokazuję Wam eksperyment, który sami możecie zrobić, abyście sami przed sobą udowodnili, że przysmażanie czy też przyrumienienie steka w żaden sposób nie wpływa na to, że blokujemy jakiekolwiek soki w środku. Jest to genialny wręcz przykład tego, że wystarczy kilka osób, które w coś wierzą i my im uwierzymy. Nawet nie pytając i nic nie sprawdzając. No bo przecież tyle osób to powtarza od ponad 100 lat. No to to jest oczywiste i to musi być prawda, prawda? <laughs> No właśnie nie. I to jest właśnie powód, dla którego tak zwana metoda reverse sear działa tak absurdalnie dobrze. I dzisiaj sobie o tym wszystkim pogadamy. Tak więc nie przedłużając, zapraszam Was do partnera odcinka, a my chodźmy już nie do piekarnika, tylko pierw do patelni, ponieważ muszę Wam pokazać, dlaczego piekarnik jest lepszy od tego. W takim razie zaczynamy. Porozmawiamy sobie tylko tak bardzo pokrótce, jakie są minusy robienia steku na patelni. Po pierwsze, nieważne jak długo byście tak naprawdę tego steka próbowali wysuszyć jakąś ściereczką kuchenną, on zawsze będzie trochę mokry. W przypadku piekarnika jest to rzecz, która nie istnieje. Po drugie, i co jest bardzo, bardzo ważne, przez to, że temperatura do steka tak naprawdę idzie tylko i wyłącznie z jednej strony, czyli od strony patelni i oleju, to utrzymujemy tak zwany gradient, czyli w rzeczywistości tylko i wyłącznie jakaś bardzo mała część naszego mięsa będzie tak wysmażona, jakbyśmy chcieli, żeby ona była wysmażona. I za chwilę to zobaczycie. Ogromnym jednak plusem robienia steku na patelni jest to, że robi się go po prostu bardzo szybko. Piekarnik niestety będzie wymagał od nas minimum pół godziny, a w przypadku większych kawałków nawet do godziny, 2 godzin w piekarniku. Piekarnik również, w przeciwieństwie do patelni, wymaga od nas termometru. Nie zrozumcie mnie źle, zawsze, ale to zawsze będę polecał termometr, nawet jeśli robicie go na patelni, ponieważ to jest jedyna opcja, aby sprawdzić, jaka temperatura mięsa jest w środku. Jednak w piekarniku bez takich rzeczy dosłownie nic nie zrobicie. Jakikolwiek zwykły, szybki termometr punktowy, albo taki bezprzewodowy, albo tutaj pokazuję Wam taki typowy, tani termometr sondowy, czy też do piekarnika. To jest rzecz, którą musicie mieć, jeśli chcecie zrobić metodę, którą za chwilę Wam pokażę. Mamy tutaj stek z patelni i jak go rozkroimy, to zobaczcie, co tak naprawdę widzimy w środku.
Specjalnie właśnie wziąłem ten akurat stek, bo ma idealny wręcz kształt do tego, aby go zrobić z czterech stron, żeby Wam idealnie pokazać to, co jest największym minusem robienia steku z patelni. Mianowicie tak zwany gradient. Jak się przypatrzycie jakiemukolwiek tutaj kawałkowi, to zauważycie, że w rzeczywistości ten stek tak naprawdę nie jest wysmażony równomiernie. On w samym dosłownie w środku, w samym centrum ma poziom powiedzmy medium rare. Zaraz obok tego medium rare jest takie medium i później to wychodzi im bliżej patelni, tym bardziej wysmażony. I ta skorupka wręcz dookoła jest całkowicie wysmażona. Czyli żeby się dostać do tego dobrego mięsa, to musimy się pierw w ogóle przegryźć przez tą strasznie mocno wysmażoną wołowinę. A w rzeczywistości być może jakieś 20 albo 30% tylko mięsa ma ten poziom wysmażenia, który chcieliśmy ostatecznie osiągnąć. I nie zrozumcie mnie źle, to mięso nadal może być pyszne, jeśli mięso było pyszne. Nadal jest pyszne, nadal jest soczyste i nadal jest bardzo smaczne. Ale dlaczego nie zrobić tego lepiej? I tutaj właśnie przychodzi piekarnik, gdzie powinniśmy całkowicie nie widzieć tego gradientu i uzyskać genialną wręcz jakość mięsa na całym kawałku. A pamiętajcie, że im większy kawałek, tym ten gradient będzie coraz większy. Tutaj widzicie minimalny tak naprawdę jego wpływ, a i tak go tutaj widać. Więc przejdźmy może teraz do piekarnika. A to jest pyszne. W takim razie dlaczego w ogóle piekarnik? Co jest w nim takiego wyjątkowego? Dlaczego to właśnie tutaj tak naprawdę chcemy wkładać to całe nasze mięso? Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ w piekarniku moim zdaniem robi się jednego z najlepszych możliwych steków oraz, co jest jeszcze ważniejsze, to jest moim zdaniem najłatwiejszy sposób na to, aby zrobić prawie idealnego steka. Jeśli komuś z Was nie wychodzi stek na patelni, to przez to, że na patelni niestety, ale takie okienko, podczas którego to musimy już wyjąć stek, aby był wysmażony tak jak my chcemy, jest bardzo małe. Najczęściej wynosi kilkanaście tak naprawdę sekund. W przypadku piekarnika zaś to okienko jest ogromne. Mamy dosłownie kilka minut, podczas których nie musimy nic robić i mamy te kilka minut, aby wyjąć tego steka w takiej temperaturze, w jakiej my go sobie wymarzyliśmy. Innym sposobem, aby uzyskać perfekcyjnego steka, jest sous vide. Jednak to ma pewne minusy. Po pierwsze, trzeba to kupić i to niemało kosztuje. A najlepiej zaraz obok takiego czegoś kupić jeszcze jakieś różne opakowania, albo to wszystko po prostu robić w garnku. I o tym będziemy mówić w następnym odcinku, kiedy to zrobimy sobie to wagyu. Jednak dzisiaj porozmawiamy o piekarniku, ponieważ piekarnik ma większość z Was, a takie urządzenia na pewno nie, więc to będziemy traktować jako ciekawostkę. Piekarnik jednak ma nad sous vide jedną znaczącą przewagę. Chodzi tutaj o to, że zewnętrzna część steka, ta, która można powiedzieć dotyka się z powietrzem, będzie po wyjęciu z takiego piekarnika sucha. I to jest bardzo duży plus, ponieważ jeśli chcemy przysmażyć, przyrumienić dane mięso, to im mniej wody jest na jego powierzchni, tym przyrumienimy je lepiej oraz, co najważniejsze, szybciej. Odparowanie wody wymaga mnóstwo, ale to mnóstwo energii, a kiedy stek jest suchy, to jesteśmy w stanie uzyskać wręcz perfekcyjne Przyrumienienie, które jest idealne, bardzo chrupiące i bardzo szybkie. A to, co jest najważniejsze, to nie bójcie się tego, że wasz stek po wyjęciu z piekarnika będzie suchy. Nie będzie. Paradoksalnie stek z piekarnika będzie bardziej soczysty niż taki robiony na patelni. Skoro to wszystko wiemy, to chodźmy już zrobić tego steka, bo jestem głodny. W takim razie co potrzebujemy, aby zrobić stek na piekarniku? Najlepiej, jeśli macie taką oto kratkę, która jest przeznaczona do na przykład pieczenia, to wszystko włożyć do jakiejś blaszki, na dół najlepiej dajcie jakąś folię, bo zawsze nam coś będzie jeszcze skrapywać. Jeśli tego nie macie, to bez problemu całość możecie również zrobić na ruszcie, ale tylko i wyłącznie wtedy, jeśli macie duże kawałki steków. Pamiętajcie, ten sposób jest robiony mimo wszystko dla większych kawałków steków, ponieważ jeśli zbyt mały kawałek tutaj włożycie, to może Wam się to mięso niestety tak dziwnie trochę zlać w dół i mieć taki dziwny kształt od dołu. Zaufajcie mi, próbowałem. Da się, ale najlepiej robić to na czymś takim, co ma małe oczka. Bierzemy mięso, wyjmujemy z lodówki, 40 minut wcześniej dajemy sól oraz jeśli robimy w piekarniku, ja lubię również dodać pieprz, ponieważ doda mi takiego fajnego smaku, a ten pieprz w piekarniku nie spali się tak szybko, jakby się spalił, gdybym go robił po prostu na patelni. Tak więc 40 minut solimy z każdej strony i po 40 minutach po prostu kładziemy to na naszą kratkę. Teraz jeśli mamy albo bezprzewodowy termometr, albo jakąś sondę, najlepiej to po prostu włożyć. I nie martwcie się o to, nawet taka dziura z takiej większej sondy nie ma wpływu tak naprawdę na soczystość mięsa. Ta różnica jest minimalna. I teraz wkładamy to do piekarnika, ale bardzo ważna informacja, chodzi o temperaturę. Musimy w ogóle wiedzieć, jakiego chcemy steka. Macie tutaj tabelkę, która Wam mniej więcej pokazuje, jaka temperatura to jaki stopień wysmażenia. I to, co jest bardzo ważne w przypadku tej właśnie metody reverse sear, jest to, aby steka wyjąć 10 stopni wcześniej niż temperatura, którą chcemy uzyskać. Tak więc jeśli chcemy steka, który będzie miał na przykład 55 stopni Celsjusza, to najlepiej wyjąć go z piekarnika, kiedy dobije środek do 45 stopni Celsjusza, ponieważ później ten stek jeszcze nam się będzie troszkę podgrzewał od swojej własnej temperatury, a później pamiętajcie, że i tak wykończymy go na patelni, ale tylko i wyłącznie po to, żeby uzyskać takie przyjemne, lekkie zrumienienie. I to wszystko do piekarnika. Ja ustawiam na 110 stopni oraz termoobieg. Temperatura może być większa bądź mniejsza, między 90 a 130 stopni, w zależności od tego, czy chcecie większy czy mniejszy gradient. Dla mnie akurat 110 i termoobieg jest idealny. I pamiętajcie, jeśli mierzycie temperaturę tylko i wyłącznie większego kawałka, to pamiętajcie, że jeśli chcecie robić kilka kawałków i na przykład macie jakiś mniejszy, to ten dojdzie do temperatury o wiele szybciej. Dlatego też ja w trakcie po prostu będę go co jakiś czas mierzył. 110 stopni, termoobieg. I wkładamy mniej więcej na środek piekarnika. I teraz czekamy. Ile? Aż termometr prawdę nam powie. Wszystko zależy tak naprawdę od wielkości waszego steka. W moim przypadku, jak mój stek będzie gotowy, to powiem wam, ile to u mnie akurat trwało. No, moi drodzy, steki są już gotowe i wyglądają okropnie. Wiem, i tak miało być. Dajmy im teraz dosłownie jakieś 3 do 5 minut, aby sobie odpoczęły. Możecie zobaczyć, jak absurdalnie wręcz suchy jest ten stek na zewnątrz i to jest właśnie coś, co chcemy osiągnąć, żeby mieć możliwie jak najlepsze takie zarumienienie, które będzie bardzo fajne i można powiedzieć wręcz chrupiące. Moi drodzy, wszystko gotowe, więc jedyne co nam teraz zostało, to dosłownie przyrumienić stek. Tak więc duża moc palnika i jedyne co chcemy robić, to żeby był on przyrumieniony. Pamiętajcie, nie chcemy go smażyć.
Tak więc duża moc i lecimy. Dosłownie wystarczyło kilkanaście sekund i już widzimy naprawdę mocne zarumienienie. I tak z każdej strony. Dosłownie po 20-30 sekund wystarczy. Od razu tutaj masło, dzisiaj bez czosnku i rozmarynu. Akurat nie mam ochoty. Ale to już obłędnie wygląda, Boże! I to jest dosłownie wszystko, nic więcej nie potrzeba. Zdejmujemy. I teraz ostatnia rzecz, czyli kroimy. Jako że stek był robiony w piekarniku, to jego temperatura wzrastała bardzo powoli. Tak więc w tym akurat przypadku już po patelni nawet nie musimy mu dać odpocząć, ponieważ te soki w środku i tak już, można powiedzieć, stężały. Tak więc otwieramy. Oby wyszło. <laughs> Ho, ho. Akurat mam tutaj taki kawałek, który ma mnóstwo tłuszczu, również tego bardziej zewnętrznego. No ale chciałem uzyskać mniej więcej właśnie taki kolor i chyba uzyskałem to, co dokładnie chciałem. I to, co w tym wszystkim jest najważniejsze, niestety nie jestem tego w stanie aż tak dokładnie pokazać, ponieważ jest tutaj trochę tego tłuszczu, to zauważcie, że nie ma tutaj dosłownie żadnego gradientu. Mamy mięso, które jest idealnie wysmażone na poziom, który czysto teoretycznie chcieliśmy i tylko i wyłącznie bardzo mała obwoluta dookoła, która jest wysmażona ze względu na to ostatnie oczywiście przyrumienienie. Nie ma tutaj dosłownie nic pomiędzy. Mamy mięso idealne i mięso wysmażone, które oczywiście kawałeczek musi być. Nawet gdybyśmy na sous vide robili, wyszłoby to identycznie. No ale to, co jest najważniejsze, to po prostu sam środek, który od samego początku do samego końca nie ma dosłownie żadnych przejść. Cały kawałek mięsa, który jest, mówiąc wprost, idealny. Czas spróbować. Koniec. Ale to jest po prostu przepyszne. Tak jak mówię, ten sposób najlepiej robić na ogromnych kawałkach, które po prostu w patelni Wam się mocno stracą. Nie ma sensu tak naprawdę robić jakichkolwiek mniejszych kawałków, bo wtedy nawet na patelni jesteśmy w stanie uzyskać bardzo fajne mięso bez zbyt dużego gradientu. To jest chyba wyjątkowo jeden z najbardziej soczystych steków, jakie w życiu jadłem. No po prostu sami zobaczcie, jak bardzo soczysty kawałek mięsa to jest. Efektem ubocznym robienia tego w piekarniku mamy też takie paski, jakby to było z grilla. Więc sobie to tylko lekko otwórzmy i zobaczmy, jak to wyszło, ponieważ postanowiłem nie wyjmować tego. Czyli chcę Wam pokazać duży kawałek, mniejszy kawałek, jaka różnica będzie tak naprawdę w temperaturze w środku. Tak więc zobaczmy, bo sam jestem naprawdę ciekaw. Ok? Wygląda to mniej więcej tak, prosto po odkrojeniu. Jeśli chcecie, żeby steki lepiej na YouTubie wyglądały, to dajcie im dosłownie 3 minuty i one się staną bardziej czerwone. Widzimy się dosłownie za jakieś 2 minuty. Temperaturowo w środku tego małego steka, w tym dokładnie kawałku, mamy 56,6 stopni. Wyjąłem na 46 z piekarnika i mamy teraz 56,6, Po wyjęciu z patelni. Jak sam widzicie, wszystko się leciutko nam utleniło, mięso jest bardziej czerwone, czyli bardziej YouTube'owe. Oczywiście robię sobie żarty, ale widziałem już komentarze ludzi, którzy się pytali, czemu moje mięso nie jest takie czerwone. <laughs> Odpowiedź jest bardzo prosta, bo bardzo prosto na YouTubie się oszukuje. Wystarczy chwilę poczekać i nagle mięso wygląda o wiele lepiej niż na początku. Spróbujmy więc kawałek, ponieważ tutaj jest polędwica USDA Prime, czyli mięso za około 500 zł kilogram. Nigdy w życiu tego nie jadłem. Tak więc spróbujmy. To jest zdecydowanie najbardziej miękki kawałek steku, jaki w życiu jadłem, ale nie smakuje mi jego smak. Ja wiem, że to jest polędwica. Polędwica ma bardzo charakterystyczny, nietypowy smak, taki bardzo nietypowy, taki, chciałoby się powiedzieć wręcz mdły, że można jeść tylko i wyłącznie taki mały kawałeczek tego. Osobiście drugi raz bym tego w życiu nie kupił. Nie zrozumcie mnie źle, pod względem konsystencji jest to najbardziej soczysty i rozpływający się w ustach stek, ale pod względem smaku mi po prostu jakby nie smakuje. 500 zł w życiu bym za to nie dał. Ale konsystencja i stopień wysmażenia jest po prostu idealne. Ale to, co też mogliście zauważyć na tych mniejszych kawałkach, to to, że jeśli stek jest zbyt mały, to nie ma sensu robić go w piekarniku, bo nawet jeśli mamy idealny kawałek takiego wysmażenia, jaki chcieliśmy, to i tak zauważcie, że wokół tego mamy obwolutkę, która też stanowi dosyć dużą część tego mięsa. Tak więc piekarnik jest najlepszy właśnie do większych kawałków, takich jak ten, a nawet jeszcze do większych. Więc jeśli planujecie coś takiego robić, zdecydowanie zróbcie to na piekarniku. Naprawdę, moim zdaniem, warto. I nie zapomnijcie tego dobrze przyrumienić, ponieważ ten efekt Maillarda, czyli właśnie to przyrumienienie, to jest jeden z głównych składników tego smaku, który my czujemy. Czas na podsumowanie. Moi drodzy, myślę, że czas na krótkie podsumowanie i wyjątkowo, ale zacznę od czegoś nietypowego. Mianowicie o tej technice w ogóle dowiedziałem się od Kenjiego Lopeza i po jakimś czasie sobie zdałem w ogóle sprawę, że on, nie chcę mówić, że jest wynalazcą, ale jest, można powiedzieć, największym popularyzatorem właśnie tej techniki reverse sear. I mogę śmiało Wam powiedzieć, że moim zdaniem, jeśli miałbym porównywać steki, które robiłem na patelni, a które robiłem w piekarniku, to zdecydowanie te z piekarnika mi smakują lepiej. Tylko że jest jedna bardzo ważna rzecz. Te steki nie mogą być zbyt małe. Jeśli te steki są małe, jeśli te steki są chude, to moim zdaniem nie ma sensu robić ich w piekarniku, ponieważ i tak ostatecznie, kiedy wrzucicie je do patelni i je przyrumienicie, to w rzeczywistości ta otoczka i tak będzie zajmowała Wam jakieś 20, może 30 nawet procent mięsa. I jakby wtedy to porównanie patelnia a piekarnik nie wypada aż tak korzystnie. Jeśli jednak macie jakiekolwiek większe, grubsze steki, to zdecydowanie, ale to zdecydowanie polecam robić je w piekarniku, ponieważ o wiele większa ilość tego mięsa będzie idealna. Kiedy na patelni im grubszy tak naprawdę jest stek, tym bardziej zobaczycie ten gradient, a w pewnym momencie, kiedy stek jest zbyt gruby, to po prostu go na patelni nie zrobicie, ponieważ środek dosłownie będzie... Zwiało mi pranie, ale dobra, za chwilę to ogarnę. Ponieważ środek dosłownie będzie surowy, a tylko i wyłącznie jakaś mała otoczka będzie o takim stopniu wysmażenia, które chcemy, aby było. W takim razie mam nadzieję, że odcinek Wam się dzisiaj podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli odcinek Wam się nie podobał, to proszę Was o to, abyście zostawili łapkę w dół, powiedzieli, co Wam się nie podoba, żebym wiedział, co mogę poprawić. A ja mam nadzieję, że po prostu dowiedzieliście się nowych rzeczy, a mi nie zostało nic innego teraz, jak po prostu życzyć Wam miłego dnia, wieczoru, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa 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 pa.